Witam Państwa. Dzisiejsze nasze spotkanie z serii VAT dla zaawansowanych, zgodnie zresztą z sugestią zgłaszaną od dłuższego czasu, będzie dotyczyło problematyki fakturowania transakcji łańcuchowych. Prawdopodobnie poświęcimy tym zagadnieniom co najmniej kilka spotkań, ponieważ to jest konglomerat spraw. Zresztą pod wieloma względami niepotrzebnie skomplikowanym przez tą praktykę. Tam trudno nawet mówić, że tu mamy do czynienia z jakimkolwiek prawem, bo to są jakieś noty wyjaśniające, które nie wiadomo co wyjaśniają, wobec raczej komplikują niż wyjaśniają, nie mają podstaw prawnych. Mamy do czynienia z takim dość katastrofalnym obrazem, o czym poprawność zabrania mówić tego, co się nazywa prawem wspólnotowym, a zwłaszcza, czy w ogóle to jest jeszcze w jakikolwiek w naszym tradycyjnym tego słowa znaczeniu prawo. Więc postarajmy się trzymać przepisu prawa polskiego, który mamy stosować bezpośrednio i zrozumieć problem, z którym mamy do czynienia. Te transakcje łańcuchowe są czymś zupełnie, znaczy jakby przewartościowanym. To zagadnienie jest w ogóle przewartościowane pod każdym względem, zwłaszcza nie najmądrzej uregulowanym w tym, co jeszcze można odczytać z owego prawa wspólnotowego. Na czym polega problem? Towar może mieć, towar rzecz ruchoma, może być taki, który jest transportowany, przemieszczany, czyli tam, gdzie miejscem dostawy jest kraj rozpoczęcia transportu, on może być przedmiotem wielu czynności, które to czynności, a czynnością jest kolejna, żeby nabyć i sprzedać ten towar, wielu czynności i te czynności są niezależne od fizycznego przemieszczenia rzeczy. Rzecz jest przemieszczana albo z reguły w celu optymalizacji transportu najkrótszą drogą między tym, który posiada ten towar, czyli miejsce rozpoczęcia transportu, a miejscem, gdzie ma być dowieziony. I wiemy, że od dawna, jeszcze w wersji przedwspólnotowej, przyjęto i słusznie taką zasadę, że fizyczne przemieszczenie rzeczy między pierwszym a ostatnim, między dwoma podmiotami, które nie są bezpośrednimi kontrahentami, nie są po prostu, czyli pierwszy nie dokonał dostawy na rzecz ostatniego, tylko po drodze pojawił się co najmniej jeden podmiot, który nabył i odprzedał ten towar. Natomiast towar fizycznie został przemieszczony między pierwszym a ostatnim kontrahentem. I ilu ich jest po drodze, to nie ma żadnego znaczenia. To każdy z nich dokonał dostawy towarów. Czyli wszyscy po kolei mają zarówno dostawę, jak i nabycie towarów. Czynnością jest dostawa i nie są to żadne czynności fikcyjne, bo stan dostawa jest czynnością, jest zdarzeniem, tak jak obowiązek podatkowy jest zdarzeniem prawnym i rodzącym, powstającym w sensie normatywnym, natomiast sama dostawa nie musi być w znaczeniu, rozumiana w znaczeniu potocznym, że ktoś ją fizycznie komuś dostarcza bezpośrednio, czyli zgodnie z tak zwaną tradycją, czyli przekazaniem z ręki do ręki. Tam się po prostu wszystkim myli prawo i stany faktyczne, stąd ten cały bajzel, który tutaj powstaje. No i wiemy, że taką wspólnotową zasadą, która do pewnego momentu ma charakter zasadny, znaczy jest zasadna, jest to, że w tej właśnie transakcji łańcuchowej, gdzie wszyscy po kolei nabywcy i dostawcy są podatnikami z tytułu kolejnych dostaw, czyli jak jest 30, to jest 30 dostaw między pierwszym a ostatnim, mimo że towar jedzie od pierwszego do 30, to wszyscy muszą to zafakturować i mają prawo odliczyć podatek z tytułu nabycia, mimo że fizycznie nie dotknęli nawet tego towaru. Podkreślam to bardzo w sposób szczególny, ponieważ zaplątani w te wszystkie meandry pozorności, sztuczności, czy też fikcyjności, która tam się tak zamiennie używa w praktyce, zwłaszcza interpretacyjnej, gubimy istotę rzeczy. A istotą rzeczy jest to, że towar został fizycznie przemieszczony między dwoma podmiotami. I te podmioty nie są w stosunku do siebie ani dostawcą, ani nabywcą, ponieważ one pierwszy dostarcza komuś innemu, natomiast ten drugi, czy trzeci, czwarty, czy piąty, któryś z nich ostatecznie dostarcza w sensie prawnym temu ostatniemu. No i wymyślono taką tam wspólnotową zasadę, że ta tak zwanej dostawy ruchomej, że ona może być przyporządkowana. Ten język jest okropny, więc ja specjalnie go nawet użyję, bo przepisy są pisane w sposób no, taki partyzancki, no więc mówiąc po prostu tam bełkotliwie. To jest artykuł 22 ustęp 2 ustawy, który mówi, że w przypadku, gdy te same towary są przedmiotem kolejnych dostaw oraz są wysyłane lub transportowane bezpośrednio od pierwszego dostawcy do ostatniego w kolejności nabywcy, wysyłkę lub transport przyporządkowuje się wyłącznie jednej dostawie. Czyli jedna dostawa. Czyli jedna tylko z tych dostaw ma charakter dostawy, która jest miejscem dostawy jest kraj rozpoczęcia transportu. Czyli natomiast wszystkie dostawy poprzedzające tę dostawę, której przyporządkowano, to jest stan prawny, a nie stan faktyczny. Tę dostawę są wykonywane w miejscu, w kraju rozpoczęcia transportu, a wszystkie następne dostawy w tym łańcuchu, które są dokonane po tej dostawie, która ma charakter właśnie przemieszczeniowy, są w kraju zakończenia transportu. Prawda? To jest taka fikcja prawna, którą stworzono, że nie można przydzielić tego transportu dwóm transakcjom, dostawom, będę używał tego określenia, następującym po sobie, tylko jednej z nich. No, czy to jest zasadne? To jest norma prawna, a nie zasada, nie zasadność, a nie określamy zasadności tego problemu. No taki jest nakaz, prawo jest nakazuje. No i I to, co w przypadku, inaczej jest w przypadku dostaw krajowych, inaczej jest w przypadku dostaw, gdzie towar jest przemieszczany poza terytorium wspólnoty, inaczej jest w przypadku, gdy ten towar jest fizycznie przemieszczany między dwoma państwami członkowskimi, bo i przemieszczenie jest tylko jedno. Chodzi o to, kto będzie to przemieszczenie, u kogo będzie ono w sensie prawnym, tak, przypisane, prawnym. No i tu pojawia się ta nowa koncepcja już od pewnego czasu, bo tam te przepisy uległy zmianie podmiotu pośredniczącego, że jeżeli, bo to jest ważne, że podmiotem pośredniczącym, kto jest tym tak zwanym podmiotem pośredniczącym, to też jest definicja ustawowa. Przez podmiot pośredniczący rozumie się innego niż pierwszy w kolejności dostawcę towarów, który wysyła lub transportuje towar samodzielnie lub za pośrednictwem osoby trzeciej działającej na jego rzecz. Czyli podmiotem pośredniczącym jest, to jest jeden transport, żeby nie było wątpliwości, to jest jedna przesyłka i podmiotem pośredniczącym jest ten, kto ten transport, na pewno gdy robi ten pierwszy, organizuje transport, no to nie mamy do czynienia w tym przypadku z podmiotem pośredniczącym, bo podmiot pośredniczący nie może być tym pierwszym w kolejności i po drugie nie może być, musi organizować transport tego towaru, czyli jego organizacja jest istotą jego misji. No i tam jest takie dwie zasady ustawowe, które warto przypomnieć. Pewnie one już mają jakieś obywatelstwo w naszej świadomości, że w przypadku, gdy jest zasadą, nakazem ustawowym, że w przypadku, którym ma miejsce, występuje podmiot pośredniczący, wysyłka lub transport, czyli ta część, nazwijmy to nazwana ruchomą, przyporządkowana jest dostawie na rzecz podmiotu pośredniczącego.
Czyli podmiot pośredniczący jest tym, który jest nabywcą i wysyłka lub transport jest przyporządkowana temu, który dokonuje dostawy na rzecz podmiotu pośredniczącego. Mówiąc po ludzku, transport, czyli przemieszczenie towarów poza terytorium wspólnoty jest przyporządkowane tej dostawie, która polega na tym, że od tego nabywcy podmiot pośredniczący odbiera towar i on organizuje transport tego towaru gdzie do innego państwa członkowskiego. I w ten sposób na niego musi być wystawiona faktura kraju rozpoczęcia transportu, a jeżeli to nie jest pierwszy w kolejności, tylko drugi czy trzeci, a dopiero czwartym jest podmiot pośredniczący, a piątym jest ostateczny odbiorca, to wszyscy ci dostawcy, pierwszy, drugi i trzeci, są dostawcami krajowymi i wystawiają fakturę na siebie ze stawką krajową. Natomiast dopiero ten, gdzie jest przyporządkowany transport, a transport jest przyporządkowany ex legem na rzecz podmiotu pośredniczącego, to on wystawia też krajową fakturę z stawką zerową, a podmiot pośredniczący jest podmiotem, który jest nabywcą wewnątrzwspólnotowym tego towaru w kraju rozpoczęcia transportu. I wszystkie dalsze dostawy są już w kraju zakończenia transportu. Czyli zakończenie transportu dokonuje podmiot pośredniczący, bo on, to jest zgodne tu z prawdą, organizuje transport, ale on się staje podatnikiem kraju nabycia, czyli już nie ma dostawy kraju, nabycia, nie ma nabycia na terytorium kraju, tylko ma nabycie na terytorium innego państwa członkowskiego od dostawcy będącego podatnikiem polskim, czyli jest to nabycie wewnątrzwspólnotowe, a potem następnie on już fakturuje z podatkiem kraju na następnych łańcuszkowych, z podatkiem w kraju zakończenia transportu. Natomiast jest jeszcze dodana druga zasada, że jeżeli to jest ustęp 2c, w przypadku gdy podmiot pośredniczący przekazał swojemu dostawcy Numer identyfikacji podatkowej dla transakcji wewnątrzwspólnotowych nadany przez państwo członkowskie, z którego są wysyłane towary lub transportowane, wysyłkę lub transport przypisuje się wyłącznie dostawie dokonywanej przez ten podmiot, czyli podmiot pośredniczący. Czyli co może zrobić podmiot pośredniczący? Może się zarejestrować jako podatnik polski, podać ten numer swój polski. On nie musi mieć w Polsce siedziby, wystarczy, żeby miał rejestrację i dostanie fakturę, i wtedy on dostanie fakturę polską, ale z podatkiem należnym, krajowym. Natomiast on jako podatnik polski dokona dostawy wewnątrzwspólnotowej na rzecz kolejnego nabywcy, ponieważ transport wtedy będzie przesunięty o to oczko do dostawy między podmiotem pośredniczącym a kolejnym nabywcą. No i tu pojawił się taki bardzo ważny problem, czy podmiot pośredniczący może zmienić zdanie. Czyli, bo powinien co do zasady być zarejestrowanym w kraju zakończenia transportu, który on organizuje, ponieważ przypomnę, że transport jest przyporządkowany co do zasady dostawie na jego rzecz. Czyli on może mieć dwie rejestracje, kraju rozpoczęcia transportu i kraju zakończenia transportu. Gdy nie poda rejestracji kraju rozpoczęcia transportu, staje się podatnikiem kraju, w którym transport jest zakończony. Natomiast gdy on, i wtedy powinien mieć on rejestrację, staje się podatnikiem, ta nie rejestracja decyduje, tylko on staje się podatnikiem kraju zakończenia transportu. I powinien mieć oczywiście rejestrację UE. Jeżeli on tą rejestrację UE ma w kraju rozpoczęcia transportu i może podać ten VAT UE swojemu dostawcy, to wtedy on staje się nabywcą tego towaru na terytorium kraju, nie nabywcą krajowym, a sam wystawia fakturę na rzecz dostawcy, na rzecz nabywcy, który jest w innym państwie członkowskim, niezależnie tam, gdzie się kończy transport, i ten powinien mieć rejestrację wewnątrzwspólnotową, bo on się staje podatnikiem z tytułu nabycia wewnątrzwspólnotowarów. Pytanie, czy nabywca, ten podmiot pośredniczący, który zawsze jest i nabywcą, i dostawcą, i on podał numer krajowy, czy on może z tego się wycofać i jakby powiedzieć, wycofać swoje oświadczenie.
O tym, że podał numer krajowy i w związku z tym chce zostać podatnikiem z tytułu nabycia. No oczywiście jak ktoś może podać, to może również wycofać się z tego <laughs> podania. No ale tu jakieś sukurs przyszły, jakieś tam noty, które nie wiadomo dlaczego wywodzą tezę, że to jest taka zasada jak zgaduj zgaduli, czyli pierwszej odpowiedzi. Jeżeli on podał numer tamtego kraju, w którym rozpoczął się transport, to już i stał się tym samym podatnikiem podatku z tytułu nabycia wewnątrzwspólnotowego w kraju zakończenia transportu i już odkręcić się tego nie da. Dlaczego? Nie wiem. No to są takie sztukowania przy pomocy pseudo interpretacji, bo to nie jest żadna interpretacja prawa, to jest narzucanie poglądu nie mającego uzasadnienia w treści przepisu prawa, bo każde oświadczenie na gruncie prawa podatkowego może być cofnięte, chyba że przepis stanowi inaczej. Tu przepis nie stanowi inaczej, w związku z tym każdy może zmienić zdanie. Ciekawe jest to, że tolerowany jest stan odwrotny. Podatnik, który nie podał tego numeru kraju rozpoczęcia transportu, ale już został rozliczony jako nabywca wewnątrzwspólnotowy. Następnie zmienia zdanie po upływie okresu rozliczeniowego i składa to oświadczenie. Okazuje się, że to jest skuteczne. Jak widzimy, chaos, który tu wprowadza prawo wspólnotowe i zwłaszcza jego, nazwijmy to, dość frywolna interpretacja nie ułatwia nam życie, no ale cóż zrobić w takim oto takim prawie pozornym przyszło nam wszystkim działać. Już niedługo będzie to, nawet za rok to będzie nawet 20 lat. I tu chcę, kończąc dzisiejsze nasze rozważania, chciałbym tylko dodać, że w tym roku, czyli w roku 2023, mija 30-lecie podatku od towarów i usług. Pierwsze te 9 lat to była wersja przedwspólnotowa, ta potem te następne to było wersja wspólnotowa. W związku z tym no, będziemy nawiązywać do tej perspektywy, zresztą bardzo już bogatej, no, taki okres stabilności naszej państwowości był i systemu podatkowego nie był dość rzadkim doświadczeniem, o którym, stąd nie mieliśmy możliwości tak długo funkcjonować w stanie pokoju i co wcale nie oznacza, że w tym czasie mądrzeliśmy. To, co robiliśmy, robiliśmy coraz lepiej. Zdarzało się, że pewne rzeczy robiliśmy coraz gorzej, czego właśnie przykładem była ewolucja wersji wspólnotowej podatku od towarów i usług, która jest wręcz patologiczna na tle tej wersji, która obowiązywała przed 1 maja 2004. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam.